Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam na imię Daniel, mam przyjemność prowadzić restaurację Ducha 66 na ulicy Świętego Ducha 66 w Gdańsku. Nasza kuchnia opiera się o kuchnię z okolic Gdańska, lokalnymi produktami, które możemy spotkać w naszym rejonie. Dzisiaj dla Państwa przygotujemy żurek rybny z wędzonych ryb. Zupa jest inspirowana przepisem od lokalnych rybaków, którzy zakwaszali zupę rybną żurkiem. Zapraszam serdecznie Państwa do gotowania razem z moim przyjacielem, szefem kuchni, Bartoszem Radkowskim.
Witam serdecznie, nazywam się Bartosz Radkowski, jestem szefem kuchni restauracji Ducha 66. Przygotuję dzisiaj dla Was żurek rybny zabielany maślanką z kawałkami wędzonych ryb. Do przygotowania takiego żurku niezbędne będą nam następujące składniki. Szkielety z wędzonych ryb z tradycyjnej wędzarni Piotra Rębisza, włoszczyzna, ekologiczne grzyby firmy Fungopol, ziarna pieprzu, rozgniecione 3 ząbki czosnku, ziele angielskie, liść laurowy i sól do smaku. Do pustego garnka wkładamy wszystkie składniki, które są nam potrzebne. Marchew, pietruszka, por, grzyby. I całość zalewamy 2 litrami zimnej wody. Umieszczamy na kuchence, solimy delikatnie do smaku i doprowadzamy do wrzenia. Gdy wywar zacznie nam się gotować, zmniejszamy ogień i gotujemy go przez około 45 minut. W międzyczasie będziemy przygotowywać klopsiki rybne z wędzonego łososia, wędzonej makreli. Przekładamy mięso do miski. O, przekładamy mięso. Dodajemy jedno świeże jajko, bułkę tartą. Dodajemy 50 ml maślanki skarszewskiej, szczyptę soli do smaku oraz świeżo mielony pieprz. Wszystkie składniki musimy dobrze wymieszać, żeby nam się równomiernie rozprowadziły. Gdy wymieszaliśmy już wszystkie składniki, możemy zacząć formować klopsiki.
Klopsiki mamy gotowe, wyglądają tak. Po upływie około 45 minut nasz wywar jest gotowy. Jest bardzo klarowny i bardzo, bardzo esencjonalny, właśnie taki, jaki chcieliśmy uzyskać. Jedyne, co teraz musimy zrobić, to przecedzić ten wywar przez drobne sito, a warzywa, które w nim się ugotowały, wykorzystamy jako wkładka do zupy. Pokroimy sobie pora, marchewkę oraz pietruszkę. Warzywa mamy gotowe. Teraz do naszego wywaru dolewamy zakwas z zakwasowni, która produkuje ekologiczne zakwasy. I delikatnie gotujemy na małym ogniu, co jakiś czas mieszając, żeby nic nam się nie przypaliło. Następnie musimy zahartować naszą maślankę gorącym wywarem. I tak przygotowaną maślankę wlewamy do zupy. Następnie dodajemy klopsiki. Zupa musi się cały czas gotować na małym ogniu, żeby klopsiki nam się nie rozjechały. Następnie dodajemy łyżkę tartego chrzanu, nasze pokrojone warzywa, 2 łyżki majeranku suszonego. Doprawiamy całość solą i pieprzem. Sporo świeżo mielonego pieprzu, nie żałujemy.
I zupę gotujemy jeszcze przez kilka minut. Po upływie kilku minut na sam koniec dajemy 50 ml czystej wódki Podole Wielkie. Jest to nasza regionalna gorzelnia. Wódka ta nada jeszcze większego, głębszego aromatu naszej zupie. Nasz żurek rybny jest już gotowy. Nadszedł teraz czas na prezentację zupy. Zupę podajemy z kruszonymi ziemniakami, jajkiem ugotowanym na miękko. Wlewamy dwie solidne chochelki zupy. Całość posypujemy twarogiem skarszewskim. Dekorujemy świeżym majerankiem i polewamy płynnym rzepakiem również z Podola Wielkiego. Tak oto prezentuje się nasza zupa. Na pewno jest bardzo smaczna i zapewniam, że rozgrzeje każde podniebienie. Życzę smacznego.
Właśnie zakończyliśmy akcję gotowania naszej przepysznej zupy rybnej w naszej restauracji. I było nam niezmiernie miło gościć Państwa u nas w kuchni razem z Bartkiem. Dziękujemy za wizytę i zapraszamy ponownie do naszego lokalu.